Hej, dzisiaj robimy żółtego skina w Toca Boca.
Tak, właśnie w Toca Boca i ja właśnie nie znalazłam żadnego żółtego stroju na razie, bo to by było dla chłopaka, ale ja bym nie chciała robić skina dla chłopaka, tylko dla dziewczyny.
No, tylko dla dziewczynki.
To jest trochę żółte, ale to jest takie złotawe.
Słaby taki.
Z żółtym jest trudno, bo żółtego nie jest tak dużo, a to z bananami to tak słabo mi pasuje. Tu nie ma też nic. Z tych sukienek taka mogłaby być, ale ona nie jest żółta.
Nie, nie, ma tylko bardzo malutko tego.
Ta jest żółta.
No.
A jeszcze popatrzmy.
Co tam bierzemy?
Też jest taki strój kąpielowy, ale on nie jest dla chłopaków. Tutaj nie ma nic, tutaj też nie ma. Chyba że tutaj byśmy jakieś dali, żeby wiesz. Nie, to nie. Dobra, to teraz zobaczymy jakieś może dodatki, jakąś czapkę. To jest z bananami.
Nie, to nie pasuje.
Na razie usuniemy tą czapkę. Może taką. Chyba że koronę.
Może. No okej. Tylko.
Chyba że jeszcze... Tutaj jest żółte. To jest żółte.
O, tak.
I tutaj, no, możemy jakieś okulary może. Te okulary nie są.
Tutaj widać, że to jest pomarańczowy na filmiku, ale w realnym życiu to jest żółte.
No to może takie okulary, bo one są, no.
Tak.
Chyba że te, bo one mają takie, no, szkiełka.
Nie, to było lepsze, fajniejsze.
Chyba że tutaj byśmy jeszcze coś znalazły, ale wtedy by było bez tego, co tu się stało. Więc to chyba na tyle.
Coś nam spadło.
To pa!
Pa!